Szanowni Państwo, wracamy do prezentacji projektów ilustracji przedstawicieli Polskiej Szkoły Ilustracji, której liczne prace znajdują się w antykwariacie. Dziś przedstawiamy rysunek Ewy Salamon Kolędnicy z 1982 roku. Salamon studiowała na warszawskiej ASP, dyplom obroniła w 1960 roku w pracowni samego profesora Jana Marcina Szancera. Zajmowała się grafiką użytkową, ilustratorstwem, projektowaniem plakatów, pocztówek czy kalendarzy. Współpracowała z czasopismami dla dzieci, m.in. z Płomyczkiem czy Świerszczykiem. Zilustrowała też około 100 książek dla dzieci i młodzieży, m.in. Gianniego Rodariego, Bajki przez telefon, Wandy Chotomskiej, Czarna krowa w kropki bordo, Wiktora Woroszylskiego Łgarz czy Walentyna Bieriestowa Dróżka przez las. Swoje prace prezentowała na licznych wystawach grafiki książkowej. W 1982 roku otrzymała Nagrodę Państwową Prezesa Rady Ministrów za ilustracje do książek dla dzieci i młodzieży. A my z przyjemnością prezentujemy ilustrację, którą nazwaliśmy Kolędnicy. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów dzieła sztuki i antyki, grafika artystyczna oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.